Niektórym nie podoba się zapach wsi. Jednak ja czuję zapach pieniędzy. To jest najważniejsze.
Tu jest, wiesz, coś tu jest wciśnięte, no. Coś tu jest wciśnięte. To jest zmechanizowane jest rolnictwo. Chłopie, to jest zmechanizowane rolnictwo.
Ho! Kurwa, co jest pierdolę? Co jest kurwa? Krzychu!
Ja Kapcia wyjebała.
Krzychu, gaś to szybko, gaś ten traktor, to nawet...
Co?
No i będzie trzeba na piechotę tą kukurydzę wozić.
Dobra, siemano, siemano wszystkim na kanale KFD. Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy u Sebastiana, zwanego potocznie Fit Farmerem. Siemano, Seba.
Witam, cześć panowie, witajcie. W dzisiejszym odcinku przygotowałem dla was nie lada zadania. Będziemy wywalać obornik, ścielić, przygotowałem noszenie paszy, będziemy jeździć traktorami, pojedziemy sobie po pryzmę i wiele, wiele innych ciekawostek, które wyjdą podczas tego materiału, o których wam jeszcze nie powiem na początku, a zaskoczę was w trakcie.
Przygotowałeś nam też za duże koszule, <laughs> ale to akurat dobrze, bo jest zimno, trzeba się ciepło ubierać.
Myślałem... No tutaj jednak liczyłem siły na zamiary, więc dobrałem ją idealnie, profesjonalnie. Pani w sklepie tutaj, o, Bicek siedzi, wszyscy siedzą, niebieska moc jest, więc kochani, lecimy z odcinkiem na pełnej.
Łapie dobrze. Tak jest, zaczynamy.
W brzuchu pasuje.
O, u Ciebie w brzuchu pasuje.
Tu jest wszystko nawet...
Tu pod wymiar zrobił chyba.
<laughs> Tu jest podwymiar, tutaj ewidentnie pani...
Tutaj mi się wydaje, że taka aranżacja na sołtysa bardziej.
Dobra, powiedz mi, ile ty tutaj masz krów, bo tu widzę, tu są krowy, tam są krowy, tam są krowy, przed chałupą krowy leżały.
I trzymasz tylko krowy, czy też kury, świnie?
Tylko mamy krowy i jest ich 600 sztuk bydła wołowego, które jest podzielone pół na pół. 300 mlecznych, 300 opasów.
I tu jest 600 sztuk tu.
Tak, w każdym budynku są krowy, za nami jest około 80, przed nami jest 120 w tamtej oborze, w budynku bocznym jest około 250 i jest jeszcze cielętnik z małymi.
Mleczne, mleczne, wołowe, mięsne.
Mięsne i małe, dokładnie. No i dzisiaj będziemy oprzątać, czyli standardowa robota rolnika. Zmieniamy ściółkę, będziemy zrywać parkiety, czyli wywalać tak zwany obornik, czyli czarne złoto rolnika, które jest w dobrej cenie i zawsze na propsie.
Dalej.
No dobra, do dzieła.
Lecimy. Specjalnie dla chłopaków przygotowałem zadanie, ale u mnie nigdy nie ma łatwo i u mnie nigdy nie ma lipy, więc zobaczymy, który z chłopaków ogarnie ten traktor. Odpalenie, biegi, jazda do przodu i jedziemy po przyczepy. A co będziemy robić? Lecimy po kiszonkę z kukurydzy, bo bydło jest głodne. Panowie, który pierwszy?
Jesteś po szkole mechanicznej, nie?
<laughs> No dobra, no
No to by
Kurde,
to dawaj, no
wypadało, żebyś...
Krzysiu.
jedziemy, no co no.
Panie prezesie, przodem, prawda?
Nie, ja oddaję walkowerem.
Proszę bardzo. No i co no?
No co, tutaj co mamy? Gaz pewnie?
Tu? Nie, tutaj to kurwa nie wiem nawet. Powiem ci szczerze, wiesz.
Jest, mamy sprzęgło, lewa noga sprzęgło złapała, gitara.
Sprzęgło. Tak jest. I co, no powinien się palić.
Kluczyk, pięknie. No i palimy dziada.
A co, nie ten? Coś tu jeszcze trzeba zrobić pewnie, kurwa. Traktorami się nie jeździło, no.
Spróbuj mocno tak wdusić sprzęgło, żeby aż uderzyło tak mocno, tak o, mocno, mocno, o, git i tak mocno kopnij i to w końcu odpali.
No.
Tak myślę. Krzysiek, dawaj, bo bydło czeka.
Nie wiem, kurwa, coś tu jest, wiesz, coś tu jest wciśnięte, no.
Zaraz na Leona wsiądę tam pojadę.
<laughs> Ja nie wiem, czy tu Konrad...
Coś tu jest wciśnięte, no.
Dawaj, ruszaj się, bo zaraz z prezesem na Leona wsiadamy i jedziemy, no.
Coś tu jest wciśnięte, no.
Bo nawet po szkole mechanicznej.
Tym sprzęgłem, kop sprzęgłem, mocno, mocno, o i tak próbuj odpalić, no. W końcu odpali, tak, tak. O?
No i chuj, będzie trzeba na piechotę tą kukurydzę wozić.
Albo przesuniemy go do robót fizycznych. Niech obornik wyciągamy, odpalimy.
Taczkami.
Taczkami, taczkami.
Ciężko będzie. Kto następny?
Nie wiem.
Konrad? Konrad, dawaj. Do 3 razy sztuka i na końcu...
Powiem ci, nie wiem, co tu trzeba zrobić, kurwa.
Ja też czuję, że na końcu prezes was zagnie.
Milion
Oj, szykuje się. Tutaj mamy chyba rekord będzie. Tutaj przebijesz Krzyśka, bo widzę, że już 3 gajgi ruszone. Żeśmy tylko nie odlecieli.
Właśnie ty, żeby tu jakiejś
<laughs> Zaraz skrzydła wyjdą i polecimy. <laughs>
katapultacji nie było tutaj do włączenia, wiesz.
Mocno tym sprzęgłem. O, i tak kopać trzeba. Pyk, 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 mocno, mocno. O, i próbować odpalić. No, próbuj, próbuj. W końcu wyjdzie.
Sobie jaja z nas robisz, ty! <laughs> Ja myślałem, że naprawdę trzeba kopać, kurwa, ty!
<laughs> Prezes!
Kurwa, to samo, no.
Dawaj, prezes, do 3 razy sztuka!
Ty!
Trzeba kopać sprzęgłem.
To żartowniś jest, żadnym czego nie trzeba kopać!
<laughs> Prezes, dawaj!
Panie prezesie, pan się nie da nabrać!
<laughs>
To są poważni ludzie, wiesz!
To nie ma żartów. Panie prezesie, prosimy. <laughs>
Gdzie jest sprzęgło?
No na razie jest opanowana kierownica, panie prezesie.
Może
O, mamy coś tam wdusił, ale co, to nie wiadomo.
O! Mogę siedzenie podnieść.
O, to jest hamulec akurat. <laughs> Mamy to, pobił ich, jest ruszona wycieraczka, to już nie ma żartów. Panie prezesie, ja może spróbuję odpalić.
Bardzo proszę.
Pokopię tym sprzęgłem trochę. <laughs> I ja wam gwarantuję, że to kopanie sprzęgłem dużo zmieni. Co wy tu żeście powłączali? O, wycieraczki, dobra. Awaryjne <laughs> są włączone, dobra. Bieg żeście włączyli też. Wycieraczki wyłączymy. Dobra. Teraz to nie wiem, czy ja go odpalę, bo tu jest tyle nawłączane. Tutaj jest też kliknięte. Tu też, o, biegi też zmienialiście. Dobra. Spróbujemy. Spróbujemy go odpalić.
Magia! Mówiłem? To chodziło o kopanie sprzęgłem, a tak naprawdę włączony był tu bieg i nie do końca był włączony rewers. Jak jest włączony rewers, traktora się nie odpali, nie ma szans. Jak jest do tyłu, też się nie odpali. I jak tu jest cokolwiek kliknięte i tu nie da rady.
Ty, ja cię wsadzę do siebie, do Mercedesa, wcisnę odcięcie i idź go odpal. <laughs> No do jutra będziesz go odpalał, a ja ci powiem, że trzeba w klakson trąbić.
A też macie...
No, przed nami ciężka droga, ale poradzimy sobie. Niektórym nie podoba się zapach wsi, jednak ja czuję zapach pieniędzy. To jest najważniejsze.
Jest taka akcja, że jak Radzik będzie jechał, wywalimy mu petardę pod koła, bo ja oglądam zawsze te pranki, ty mu robisz, to jesteśmy przygotowani i ten, nie?
Ja to bym wolał, żebyś na przykład do końca z bykiem go zamknął. To byłoby takie bardziej żywsze, wiesz.
Ale to zrobimy go w jajo, że krowa jest bykiem i zaczniemy spierdalać.
No mówiłem ci to, to jest najlepsze.
<laughs> Dobre to jest.
On się nie znajdziemy.
Ja wiem. Idziemy.
Słuchajcie, jest mały numer. Tutaj nie będziemy tego robili, bo są zwierzęta. Ale mamy coś dla pana Krzysztofa przygotowanego. Jak będzie cofał, zrobimy małe boom.
Niemożliwe! To jest niemożliwe! Trafił! Trochę do przodu. Tyle. Mamy. Stój. Kurwa, <laughs> co jest pierdolę?
Kurwa.
Co jest kurwa, Krzychu? Krzychu, gaś to szybko, gaś ten traktor, zaraz wybuchnie!
Co?
Gaś to, kurwa, gaś! Ja pierdolę.
Co tam strzeliło?
Co żeś zrobił, ale żeś...
Jasny gnój.
Co tam wyjebało? Powietrze sprężone, kurwa.
Kurwa! Ale...
Kurwa mać.
Nie podchodź!
Coś wyje...
Powietrze sprężone przepło tam.
Nie podchodź! Nie podchodź!
Się nic nie wyjebało, no co?
Nie podchodź tam!
Coś tam, kurwa, sprzęgłem naciskam, nie wiem, o co tu chodzi w tym traktorze, kurwa.
Rozjebałem maszynę, no co będziesz teraz mówił dotacji.
Nie, nie, nie. Nie, to jest przewód od ciśnienia powietrza.
Pewny jesteś?
Tak.
Jesteś mechanikiem?
No kurwa, no a hamulce w przyczepie jak są podpinane? No przewodami.
Czyli to był przewód. Jesteś pewien, że to był przewód.
Przewodami, no. No.
Dasz na rękę uciął.
Nie.
Chłopaki, chodźcie, pomóżcie mi, podtrzymajcie bok, bo tu ktoś wygiął.
Dawaj.
Mocno dopnijcie tą burtę, a ja to zamknę ucho.
Dawaj.
Z całej siły, no.
Dawaj. Hej!
O, mocno, mocno. O, jeszcze mocniej.
O, o to chodziło. I teraz zabezpieczenie.
Mamy tutaj mega obeznanego mechanika w traktorach, który nam stwierdził niedobór sprężonego powietrza, bardzo poważną usterkę, ale mimo to wyjeżdżamy do roboty.
A ja wiem, no jak rzuciłeś tą petardę tutaj, on akurat z tym kablem był, mówi, kurwa, może to coś od tego powietrza było, kurwa. No skąd mam wiedzieć, kurwa, no.
Ha! Przestrzeliło, ja mówię, Krzychu, co ty robisz?
Tak.
Matko jedyna! O Boże!
Dobra, jadzie.
A prezes stoi i się patrzy. No. Znaczy niestety prezes musiał wejść do szoferki, ja jako szeregowy pracownik zostałem wrzucony na przyczepę. Powietrza do mi sprężonego!
Ty się nie śmiej, ciebie później tu za ster wsadzimy. Z dwoma przyczepami.
Ile ja mam czekać na was, kurde, co to jest? Co jest grane? Tu jest bardzo prosta obsługa, panie kochany, więc jest to pełen automat, więc tu jest rewers. Przód, tył, tak samo będziesz wracał traktorem. Przód, tył.
Dobra.
Prawy joystick chwytasz sobie prawą ręką ładnie, cyk. I teraz tak, na prawo zrób. Zamykanie, zamykanie, otwieranie, cyk, pyk. Zrób do przodu, to jest na dół i do tyłu, to jest do góry. I teraz zasada jest taka, wbijasz to mniej więcej pod takim skosikiem, pyk i tak jak jest, trochę na dół.
A ustawiłbyś mi tylko to pod takim skosem? Czekaj.
Nie, do prawej, do prawej.
Słuchaj, on teraz się uczy, jak łyżka chodzi, a zapomniał już, jak do przodu maszyna jedzie.
I teraz stop. Wjeżdżasz tak w kukurydzę i ciągniesz do lewej, żeby podebrało. Od dołu sobie.
Ale jeszcze niżej muszę wziąć, nie? Łychę.
Tak, od dołu sobie zrób.
Tak, zobacz, tak, dobrze?
Pięknie.
Mówiłem, że już zapomniał, jak do przodu jedzie. Mówiłem.
Do tyłu rewers. O, mamy to. Prawie. Oj nie, pomyliło mu się w drugą stronę. <laughs>
I co? Dawaj teraz tą petardę, kurwa.
O, zamknij to i cofaj. Pamiętaj, że z podniesionym ramieniem możesz się wywalić całą maszyną na bok.
Nie strasz.
Poważnie, to już nie żart. <laughs> Serio, serio.
To ja powoli może.
No nie, powoli. Opuść tę łyżkę na dół.
I na drugą przyczepę dawaj. Ja pojeżdżę z tobą, bo mi będzie nudno. Całą łyżkę w prawo, no. Wyżej, wyżej, wyżej. I teraz wysuń tym środkiem.
Trafi, nie trafi.
Tak, trafił, kurwa.
O. Okej, wysuń, wysuń. I teraz już stój, nie ruszaj się. Wysuwasz?
Jeszcze! Trochę niżej!
Dawaj, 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 pięknie. Twoja pierwsza łyżka w życiu. Brawo. I teraz już nic nie robisz?
Ciężka sprawa, powiem wam, że ciężko jest wyczuć tą wajchę, ale podejrzewam, że tam parę dni by poładował, już bym tu spokojnie mógł pracować. Dla mnie to jest, znaczy, to jest ciężka praca, ale dla mnie to dzisiaj jest wypoczynek, bo naprawdę to jest coś pięknego tutaj. To powietrze, klimat.
Co ciekawe, to spodziewałem się trochę gorszych zapachów, bo generalnie ta kiszonka ma taki delikatnie kwaśny, ale też słodkawy zapach. To nie jebie, krótko mówiąc, wbrew pozorom. Więc jest całkiem przyjemnie.
Panowie, z racji tego, że przedłużone już zostało trochę, ale szkolenie jest bardzo dobre. Tutaj tak bym 4+ dał. Pan z obsługi ładowarki, jak się dogadamy i żaden...
Dostateczny.
Dostateczny z dwoma plusami.
Ale ja nie słuchałem, szukałem sprężonego powietrza w traktorze, panie kochany.
<laughs> Tak, ja wiem, panie kochany.
Czyli po czwórce, po czwórce.
Dobra, po czwórce.
Nie, nie, nie! Wyjebałeś pół towaru za przyczepę.
To panowie, jak już znaleźliście sobie fuchę, to w tym miesiącu premii nie będzie.
A, mamy to. To ja już wiem, kto będzie rozładowywał paszę sam.
Czyli ja bym chciał z powrotem tą trójkę minus.
Panie Krzysiu?
Ja czwóreczka.
<laughs> Idziemy roznosić paszę i prezes nam pokaże, jak to się robi w związku z tą obciętą premią.
O.
<laughs> Panie prezesie, przodem. <laughs> O, będzie się działo. To tam jak to woli.
Dawaj, od razu odbieraj ode mnie!
O Jezu. Chłopaki, dawaj, dawać, bo tu maraz jak jest ze mną 70 lat szybciej robi. O, teraz jest moc. A nie tam kanapeczki jakieś. Pan prezes aż się wziął do roboty. To mi się podoba.
Ale
Chyba ta premia będzie. Rzuć w niego jeszcze raz, to premia nam naliczy. Ja ci gwarantuję. O, za którymś workiem odpuści. <laughs> Hop.
Zmień ta prezesa, bo ledwo dycha.
I dawaj trzeci. Teraz będziesz miał dopiero prezes zadanie. Dawaj. Hop. Hop. Prezes idzie. Będę trzymał, bo ty jesteś niższy. Konrad, trzymaj 3. Jedziesz. Pokaż, co to jest siła. No.
Widzicie?
To zapchały się, zobacz.
Jak widzicie, nie tylko rolnik ma EP. Chłopaki dali radę. Czy pasza z wami wygrała, Krzysiu?
Nie, no gdzie?
Gdzie tam? To była rozgrzewka. Otrzepiemy się i lecimy dalej.
Tak jest.
Panowie, teraz wkradnie się trochę nutka hardkoru. Tak stwierdziłem, że jak już jest na stylu, Krzysiu ma dobrą wagę, Konrad też, prezes tak samo. Nas czterech razem to jest prawie byk. Zgadzacie się ze mną?
To taki mały, ale byk.
No to tamten byk chyba nam nie da rady, co? Czy da radę?
Znaczy ja wiem, że prezes by pierwszy poszedł.
No ja bym zjadł więcej niż on, a o co chodzi?
Zjadłbyś więcej? To idziemy sprawdzić, kto kogo zje, panowie. Idziemy wygonić tamto bydło. Pośród nich jest byk. Wchodzimy i gonimy całość naraz. Może nam się uda.
O!
Dzięki, grupa!
Ja idę już.
Chodź, no dzięki, Radzik, że mi pomogłeś. Konrad też, fajnie, fajnie, chodźcie.
Idzie ten byk, ty!
Ho! Daj, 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 daj! Ho! Niunia, daj, idziesz, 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 maniunia. I takie coś niestety, jak jest taka pogoda, panowie, ja muszę sprzątać to codziennie i tu codziennie jest taki sam syf i to nawet możecie sobie nie wyobrażać.
O!
12 godzin temu to było idealnie sucho, żebyś położył się ze mną i byśmy sobie piwko otworzyli i włączyli Google Boxa, nie? Na przykład.
Tak zwany makaron.
To jest chonchon macaron.
Szoszo makaron.
Dokładnie, czyli czarne złoto rolnika.
Ty, ale to maszyną jedziesz chyba, nie?
Jadę maszyną raz, dwa i ścielimy, jedziemy dalej. Przeciążenie jest takie, że jak zahaczysz łyżką, no to z centrali z Barbary jedziesz w okno, a potem Konrad leci do przodu przez okno, wylatujesz cały normalnie.
Może take it away.
Czyli tak jakby nokaut mieli.
Ja ostatnio miałem prawie nokaut i tak już z ładowarki tak wychodziłem, mówię, o kurwa, ale mnie trafił. Mówię, patrzę, a to tylko szyba.
<laughs> Dobra, no.
<laughs> Mówię, matko, więc uważaj, żebyś nie uderzył w nic.
Próbujemy.
Jedziesz, mordo. Matko boska.
Ja bym mu wózka widłowego na magazynie nie dał.
O nie, to takiego ręcznego jeszcze. To na elektrycznym to już jest szczyt, kurde.
Prezes, i co sądzisz? Da radę? Co myślisz o tym wszystkim?
Na ile jesteś ubezpieczony?
No, ładowarka ma pełny autokasko, ale jak on chce tak jechać po betonie, to ja widzę, że on wyjedzie przez tą szybę nawet zanim dojedzie do ogólnika.
Da radę, zajebał.
<laughs> Krzysiek, podnieś to.
Podnieś to trochę, podnieś, bo zahaczysz.
Podnieś do góry. Normalnie, o, i jedziesz.
Nie, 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 ale to cofnij.
Zobacz.
Cofnij, Konrad, cofnij i od początku zbieraj.
Od początku się bierze, zobacz, jak ci kolega podpowiada. I prosto koła. O, tak, są prosto. Gitara do tyłu, ładnie jedź. Chyba coś się uczy. Będą z niego ludzie, myślę. Coś z tego będzie.
Za 100 lat, za 100 lat.
Za 100 lat.
Od początku zbieraj, poczekaj. Jeszcze daj do tyłu, do tyłu, do tyłu. Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Dobra, dobra, ej, nie do tyłu.
<laughs> Ale się zestresował. Matko.
Trochę do przodu daj, żebyś betonu nie zebrał. Do przodu, do przodu.
Jezus.
Daj do przodu. Dobra, połóż łychę, połóż łychę. Połóż już ją. Połóż już łychę. Ale bardziej ją połóż, nie podnoś. No mówię, nie podnoś. Połóż, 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 połóż.
Jedź, gazu!
Za bardzo położyłeś i dawaj, i jedziesz.
Ej!
Trochę wyżej ją daj. To samo hamuje.
Nie potrzeba ci hamulca! Gaz!
Puszczasz gaz i hamuje. Dawaj, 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 dawaj.
Jeszcze, jeszcze, gazu!
Tylko prosto jedź, bo w ścianę wjedziesz.
Ogień! Ogień, ogień!
Prosto.
Dobra!
Po trochę do góry.
I teraz już podbierasz do siebie, do lewej i zamykasz łyżkę, do lewej i gazu, do lewej i gaz. No.
No. No i do góry i wywozisz to.
No i do góry jedziesz wywieź.
Do góry i do tyłu i wywozisz. No i do góry.
Dobra, wysyp to, wysyp to i jeszcze raz się rozpędź i wiedź, taką pełną weźmiesz. Pełna lepa! Do przodu tylko, nie do tyłu. Nie, cały czas do przodu i do lewej i podnosi.
Dawaj ogień!
Gaz!
Dawaj ogień!
Mocno! Ogień!
Jedziesz! I do góry, i do góry!
Tam wjechał. I do lewej! Pięknie!
No.
Masz to! O! Teraz jest 4+, panie Konradzie. Tak się robi na piątkę, panie prezesie, ale szkolimy się, uczymy. A fadromom jak Marek by dał gazu, to tam na pół gazu by to przejechał, nie?
Ciekawe jak szybko, czy do wyrzucania tego ściana to jest też jakaś maszyna, czy to już ręcznie?
Żeby wyrzucić jeszcze raz, żeby co?
No żeby to wyścielić z powrotem. To ręcznie, czy...
Nie, to widłami normalnie bierzesz, tak trzepoczesz.
Trzepotać to co możesz, łbem o parapet, kurwa.
Tak się robiło babci, no ciebie brałeś belkę i trzepotałeś to.
No to nie te czasy, kurwa, to tutaj tą łopatę bym ci dał, jak u twojej babki widły, to tu łopatę, kurwa.
Taką łopatę, belkę, łopatą, do słomy łopatą.
Do wybierania tego, do wybierania gnoju. Czy zmechanizowane jest rolnictwo?
Nie no, tu też się
Chłopie, to jest zmechanizowane rolnictwo, no.
Radzik, tu masz tą twoją automatyzację, hopie, zejdź na ziemię i idziemy napierdzielać balota.
No.
Chłopaki, a wy co tam stoita? Brać te widły i zapierdzielać! No.
Nie każdy facet z widłami to Zeus, no, czy Neptun. <laughs>
4 zęby masz.
Tak.
<laughs> Panowie, proponuję, żebyśmy zrobili tu zawody, z racji tego, że jest nas 2 na 2.
No.
My z Krzysiem, wy z prezesem, my bierzemy tego balota, wy tamtego i kto szybciej pościeli do środkowej linii. Tutaj wyznaczamy środkową linię.
<laughs> Ja nie mam techniki żadnej. No czy ty ze wsi jesteś, babcię
Ale masz doświadczenie.
Ustawcie se balota.
miałeś, 4 krowy.
Dobrze.
Ty masz fory, Krzysiu nie miał babci z 5 krowami, a ty miałeś, więc postawcie se go, żebyśmy zaczęli od równego.
No, ja nie miałem.
Łomatko, mamy wygraną w kieszeni. Krzysiek, wygrana jest w kieszeni.
Krzychu, jedziesz!
Prezes, weź przyspiesz, bo biega z tym. Prezes, dawaj, dawaj, dawaj.
Kurwa. W głowie się kręci.
Dawaj, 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 bo to już trzeba, tu ja już widły grzeje, człowieku. Zobacz to, oni już dojechali go. Wyjmuj tą siatkę. Dobra, mamy to. Dawaj.
Dobra.
Hop, hop.
Gdzie ją rzucić?
Już obojętnie. Wykorzystamy twoją siłę, ja obieram, ty pchasz.
Prezes, dawaj na tamtą, ja na tą będę rzucał.
Ale co mam pchać?
Balota pchasz.
Gdzie?
Do przodu. Dawaj, kulnij go, dziada. Kulnij go. Raz i jeszcze raz. I jeszcze raz. Hop. I teraz ja obieram. Stój. Kurde, opa. Dobra, teraz ole, zobacz, jaką masz siłę, człowieku, żeś go wprowadził w jakiś rezonans.
Czekaj, za mocno.
Ja go obijam, obieram go.
Może prezes będę odbierał, uważaj, uważaj, uważaj.
No.
Łap sobie strony. Ty rozrzucaj.
Hop, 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 hop.
Ty rozrzucaj.
Co wy dom budujecie?
Przekulaj go, dawaj go tam. Dawaj, Krzył, dawaj. Pięknie, jeszcze raz. Dobra, ja tutaj teraz ogarnę. Ogarnę to, co tu mamy. Opa, hopa. O. Krzysiu, kulej go, kulej go, kulej go. A ja już rozścielę resztę. Rozkulaj go do końca.
Patrz, kulają go cwaniaki.
I mamy pięknie. Op.
Jeszcze?
Tak, rozwal całego, aż się nie rozbroi.
No.
Jak skończymy, to se pooglądamy, jak Karwat robi z prezesem. <laughs> O! Hop! Hop!
Dobra.
Piąteczka. Możemy teraz usiąść i podopingujemy kolegom. Prezes! Prezes!
No jak tam? Te krowy ze wsi.
Chłopaki, no, chłopaki, co jest z wami? <laughs> Krzysiek, no co jest?
Panowie, może i troszeczkę dłużej nam się zejdzie.
Powoli, a dokładnie.
A dokładnie.
<laughs> Teraz nas biorą na jakość. Ale my sobie jeszcze możemy poprawić.
Jakość najważniejsza.
My stawiamy z panem prezesem na jakość.
Nie ilość. Szybko to się można zesrać.
Okej.
Pan prezes do mnie mówi, że robota jak w KFD ma być jakościowa. Panowie, pamiętajcie, że zawsze wygrywa ta drużyna, w której drużynie jest prezes. A prezes jest u mnie. Także słuchajcie, nasza wiejska przygoda dobiegła końca. Serdecznie dziękujemy Ci za tą naukę, tyle wiedzy jeszcze. Nigdzie mnie nie spotkało. Dziękuję Ci serdecznie jeszcze raz.
Mamy to, panowie, co?
Mamy to. Super przygoda, super robota. Dziękuję serdecznie Ci za tą gościnę. Mam nadzieję, że się przydaliśmy chociaż trochę.
Przydaliście się i ja powiem, że mam mały niedosyt i mam nadzieję, że odwalimy part 2, bo to jest dopiero liźnięcie rolnictwa.
Żebyśmy coś więcej zrobili. Słuchaj, jak będziesz miał... Widziałem kukurydzę.
Żniwa na przykład.
Przyjeżdżamy kombajnem, kosimy, kurczę, wszystko, działamy przy tym.
To jest do zrobienia, to jest do zrobienia. Czyli tak, robimy żniwa kukurydziane, to jest raz.
Tak.
I jedna rzecz, Której ja jej nie odpuszczę, widzowie nie odpuszczą i nikt na tym globie. Chłopaki muszą zaliczyć poród, ponieważ po prawdziwym porodzie krowy stajesz się dopiero mężczyzną.
Wow.
I taka jest niestety życiowa prawda. Więc chłopaki, czy wy jesteście gotowi w następnym odcinku, żeby odebrać poród?
Wchodzimy w to.
Nie no, będziemy.
A! Ty no mnie splunął, no. No zobacz. No i teraz jest grabia!
<laughs> Prawdziwy prezes.
Krzysiek? Haha! I to ja lubię.
A ja nie odpuszczę jednej rzeczy.
No.
Dożynki.
Do żyłki.
O!
Do żyłki to ja też lubię. A to gdzie ta impreza będzie?
No u ciebie na wsi.
No to robimy. Gdzie robimy? Amfiteatr będzie potrzebny? Jakieś koncerty, tak? Czy robimy na grubo, czy na chudo?
Słuchaj, no.
Wystarczy nam sklep, tak ci powiem.
O matko, to ja mam tyle bimbrów w piwnicy, że nawet sklepu nie trzeba.
O, i wreszcie rozmawiasz moim
No.
No i prezes.
językiem.
Słuchajcie,
Krowy mamy, jeść co mamy.
<laughs> Czyli co?
Także.
także kończymy. Dziękuję wam serdecznie. Do zobaczenia w kolejnych
Również. Pozdro.
Nara.
materiałach.